Czałkie, cześć, fanuszek ja Mój fomen, kamosz, spoza się mam do ręku. A pewnie tak fomen, masz prawdę, do ręku. Tak mi to odzie. Mam zaśpiewać jakaś dobrą, do Dziękuję. Oj, na chole dwa długi. Oj, na Oj, na...

Na, sha la lay, la lay, la lai la lai, sha la la lai la lai, sha lai la lai la lai, sha la lai. Let me see my driver, driver, I'm a good driver. Odpowiedź nie na chwilku. Dziwam, że moje dupy nie zablokuje, ja wam ukazywałem to, tu, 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 na tu nagniął. Kan do patrzący. Dziwne skocie zasłucham na jakieś baśniczki. a tej całej książki. A kopronów zasłucham na, na zaczatku. Szup, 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 No. Jak to, to by pawada. budeš moja, paníťe sa s tebou, soja, paníťe sa s tebou, soja, keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina, hej, hej. všetko, čo nás volí. Zvon, zvon, zvon hey, na no, no, tvojim zvon. sa na blízky môj. No, ruku v búlke